Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam, witam Ciebie serdecznie. Właśnie wczoraj dokładnie odebrałem paczkę z Siberian Wellness. Jest to moje pierwsze zamówienie. Chcę podzielić się z Tobą tym, co jest w środku, moimi pierwszymi spostrzeżeniami, które notabene zostały wcześniej już zweryfikowane przeze mnie i dlatego postanowiłem kupić te produkty, żeby faktycznie dotknąć tej wartości, którą firma reprezentuje, o której mówi już od blisko dwudziestu pięciu lat. Ciekawe, że jeszcze nie słyszałem o tej firmie, która od siedmiu lat jest w Polsce i ma, no, dużo na to wskazuje, bardzo interesujące produkty. Zobaczmy, co jest w środku, aby wzbudzić nie tylko ciekawość, ale także, żeby zaspokoić Twoją ciekawość. Zobacz, pierwszym produktem, który jako taki istotny w mojej ocenie i dla mnie będzie, to będzie produkt, który jest, nazywa się Adaptowit. I to produkt, który przede wszystkim ma wzmocnić mój system immunologiczny. Jest to taki mały dyfuzor, mały, mały, mały produkt, mały taki właśnie ato-, atomizer. O, zobacz, takie małe cudeńko, który właśnie z, ma swoje takie składniki adaptogenne. No, dużo tutaj właśnie związków takich informacyjnych do organizmu, bodźców, które powodują, że nasz organizm włącza swoje własne system odpornościowy i Adaptowit to jest dość taka ciekawa, złożona kombinacja, bo jest doskonały przy na przykład nadciśnieniu albo regulacji, yy, jeżeli ktoś ma jakieś omdlenia, potrzebuje jakiegoś większego powera, yy, czy też niedotlenienie. Daje w ogóle przede wszystkim dość sporego kopa. Obniża sprawno, obniżona sprawność umysłowa, to jest kolejny aspekt, który tutaj pamiętam. Zmiana stref czasowych. No, bardzo fajne, jeżeli ktoś na przykład nie ma zbyt mocno w nawyku, <laughs> nie ma zbyt mocno nawyku spanie o odpowiedniej godzinie, to wiąże się z naszym cyklem biologicznym. No więc Adaptowit to jest coś, co reguluje też nasz cykl biologiczny, nasz cykl, no, no, chronologię biologiczną, żeby nasz organizm, no, jednak łapał to, co wytracił, tak? Żebyśmy mogli mu z zewnątrz dać to, czego mu zabieramy fizycznie, na przykład zbyt długo siedząc przy komputerze albo idąc późno spać, oglądając telewizję, nie relaksując się zbytnio. No ogólnie biorytmy, sprawa dość złożona, w sensie prosta, ale generalnie, żeby omawiać to nie teraz. Adaptowit, fajny produkt na wzmocnienie organizmu i systemu odpornościowego. Kolejnym produktem, który jest takim moim hiciorem i w ogóle słuchajcie, to co mnie bardzo przekonuje, to cena. Trochę się na tych suplementach znam, w przypadku, przede wszystkim jeżeli patrzę na cenę produktu i składy i zgadzają mi się, zobaczcie, no wygląda ładnie, ale jak to mówią, ładna miska jeść nie daje.
Tu mam akurat, <clears throat> a to nie jest topinambur, to jest cynk. Bardzo podobnie wygląda, no to zacznę od tego cynku. No, cynk jest też bardzo ważny. Zobaczcie, tutaj mamy w środku takie opakowanie. No, cynk wpływa przede wszystkim na regenerację, na wzmocnienie odporności naszego organizmu. Wzmacnia przede wszystkim tą odporność, to jest bardzo kluczowa sprawa. Potencja, siwienie włosów, włosy, skóra, paznokcie, alergie, gojenie się ran, ran, problemy z, z, z narządami naszymi płciowymi, hormony wzrostu, odbudowa tkanki naszej. To wszystko jest cynk. I tu jest właśnie cynk taki mineralny w postaci takich oto kapsułek ziołowych w środku. To jest kolejny produkt, na który zwróciłem uwagę i uważam, że w moim świecie na, na chwilę obecną to jest ważny produkt. Jest wiele, wiele zalet. Później w przyszłości będę je testował, więc będziecie mogli więcej na ten temat albo udostępnię Wam szczegółowe opisy. No, ale ten wspomniany wcześniej, co już mówiłem, topinambur, to na chwileczkę na bok. O, to jest w ogóle hicior, słuchajcie. Topinambur. I zobaczcie, jak to jest zapakowane, o nie? W środku jest, o, zobaczcie. W środku jest, po prostu widzicie to, nie? W środku jest sproszkowany topinambur. No rewelacyjnie, uwielbiam kremy z topinamburu, a topinambur to przede wszystkim wzmocnienie organizmu. Wiemy dzisiaj choroby cywilizacyjne w postaci cukrzycy, no to tutaj przeciwko właśnie tym chorobom cywilizacyjnym typu cukrzyca, odporność organizmu, anemia, otyłość, zaparcia, zgaga. Lista jest przeogromna. Słuchajcie, przeczytam Wam. Regeneracja, odbudowa flory bakteryjnej jelit, co bardzo istotne, wrzody, jelita, żołądek, dwunastnica, jelita, już wspomniałem, choroby dróg żółciowych, choroby niedokrwienne serca, problemy z układem kostno-stawowym, wzmacnia, wzmacnianie tymi związkami wapnia przede wszystkim, kościec, paznokcie, włosy, skóra ogólnie, odkwaszanie organizmu, co bardzo ważne, lekkie działanie ob, lekkie, lekkie, lekkie działanie, niestrawność, przemiana materii, hamuje łaknienie oraz łaknienie na słodycze, co bardzo istotne. Słuchajcie, lista jest przebogata i tego kupiłem sobie dwa opakowania, bo uważam, że to jest bardzo ważny produkt. I kolejna rzecz, która jest też bardzo istotna i to są... A, i co właśnie nie powiedziałem, słuchajcie, to przede wszystkim jest też na pasożyty. No to są bardzo ważne rzeczy związane z naszym organizmem. Jeżeli chodzi o pasożyty, no to trzeba właśnie doprowadzać do tego, żeby te kolonie się zbytnio nie rozrastały. Jak wiemy, są dwa momenty w, w, w ciągu roku, dwa cykle, w którym to warto robić i za chwileczkę właśnie będzie się już taki ten cykl pojawiał.
Styczeń zleci szybko, marzec to już taka będzie wczesny marzec, kwiecień będzie wczesna wiosna i wtedy hulaj dusza piekła nie ma, wzmacniamy organizm i, odpasoży, i, i prowadzimy kurację odpasożytniczą. Natomiast w profilaktyce oczywiście też stosujemy, bo przecież to jest jakby cały czas życie, życie trwa. No i co dalej, co dalej, co dalej, co dalej? No dalej, dalej kupiłem jeszcze pro-, kolejne produkty, które tutaj e, Wam króciutko omówię. E, seria Liposo, Liposon i Liposon Vitality i Liposon Pure Life to są produkty, które mają badania kliniczne. Słuchajcie, firma istnieje od dwudziestu ponad pięciu lat na rynku światowym. No i ten z zielonym, ten Liposon Life, on też jest takim właśnie sypki, chronicznie oczyszcza układ pokarmowy, układ odpornościowy, choroby serca, zatrucia pokarmowe, choroby układu sercowo-naczyniowego, choroby układu wewnątrz, wewnątrz wydzielniczego i tak dalej. Słuchajcie, no spora lista i to, co w ogóle jest fantastyczne, to kosztuje sześćdziesiąt złotych w detalu. Minus dwadzieścia pięć procent rabat, no to jest dość, dość do, no do przełknięcia. To kosztuje dwadzieścia trzy złote, słuchajcie, minus dwadzieścia pięć procent rabat. No ceny są tutaj bardzo korzystne i kolejny produkt, słuchajcie, to jest z kolei wzmocnienie wątroby. No u mnie na tych moich analizach poprzez Healy głównie tworzę te analizy i cały czas wskazania mam na wątrobę, więc jakby tutaj świadomie działam w moim obszarze, mój organizm, moje ciało biologiczne, moja, mój sposób działania e, obciąża moją wątrobę i to mi wychodzi wciąż, więc ja stosuję takie już świadome, celowe działania. I w tym przypadku tutaj ten produkt regeneruje przede wszystkim wątrobę, zaparcia, wąt-, zaparcia pęcherzy żółciowe, kamienica żółciowa, marskość wątroby, o-, otłuszcza wątrobę, otyłość przede wszystkim, ja, jasność krwi, wzmocnienie krwi, zgaga, choroby, choroby pasożytnicze, jak wątroby, zatrucia pokarmowe, zatrucia alkoholowe, przeziębienia, jak grypa, kuracja farmakologiczne i hormonalne. Mega ciekawy produkt, to jest właśnie ten Vitality, kosztuje sześćdziesiąt dwa złote w detalu, minus dwadzieścia pięć procent rabat. Fantastyczna cena, słuchajcie, poniżej czterdziestu złotych za taką miesięczną kurację. No słuchajcie, powiedzcie, to jest naprawdę dobra cena, to jest naprawdę dobry gips, to jest dobry pieniądz. Za takie pieniądze suplementy można kupować. No i co jeszcze mnie wzbudziło moją ciekawość na pierwszy, na pierwszy strzał, no to są produkty, tu wszystkie minerały Healthy Biorhythms, chodzi o zrównoważenie biorytmów na, naszego organizmu. To są takie saszety też tutaj. Eee, jakoś tutaj to się otwiera, ale tutaj no, o, od dołu. O, to są takie kapsułki, które połykamy. One są chronione przede wszystkim <clears throat> w naszym układzie pokarmowym.
I w jelitach rozpuszczają się i tam działają. A przede wszystkim chodzi tutaj o harmonizację biorytmów biologicznych, dożywianie komórkowe, witamin, minerałów, ekstrakty ziołowe, ważne związki organiczne. Tonizuje organizm, wzmacnia stre- zmiany stref czasowych, czyli zalecany dla tych osób, które zmieniają strefy czasowe, podróżują, czy też po prostu źle śpią, wynikiem czego jest inna sytuacja związana właśnie z zaburzeniami, ale to właśnie jest istotne, żeby harmonizować te aspekty tak fizycznie, dokładać do organizmu to, co my jakby czasami na swoje życzenie eksplorujemy swój organizm, żeby on się wytracał, więc trzeba to dostarczyć. Jeżeli nie w pożywieniu, no to w suplementacji. Alergie to kolejna sprawa, choroby cywilizacyjne, obniżenie koncentracji, obniżenie efektywności pracy naszej umysłowej, czyli bardzo ważne dla każdego przedsiębiorcy, a dzisiaj pracujemy bardzo dużo głową, oj dużo pracujemy głową. No więc takie właśnie kompleksy minerałowe też są tutaj, słuchajcie, kosztuje to siedemdziesiąt pięć złotych minus dwadzieścia pięć procent rabat. No, cena zacna. I kolejny produkt, który zwrócił moją uwagę i też jest celowany dla mnie, ponieważ ja tutaj mam swoje analizy, przeprowadzam na e, urządzeniu, w tym przypadku Healy używam od dłuższego czasu i wychodzą mi pewne rzeczy, więc ja świadomie kupuję dzisiaj suplementy. Nie kupuję, a przyda się, a będzie dobrze, nie zaszkodzi, tylko po prostu kupuję to, co faktycznie jest celowane dla mnie. Więc kolejną taką fazą jest dla mnie znowu y, też kolejny produkt Synchrono Vitalis. Jest to kolejny produkt z certyfikatem klinicznym. Tych produktów z badaniami klinicznymi jest tutaj bardzo dużo. Niedługo je pozyskam ze strony właśnie firmy w języku rosyjskim, co prawda, ale to nie jest istotne. Ważne jest, że jest to przebadane i zastrzeżone, opatentowane przez firmę. I Synchrono Vitalis cztery to jest przede wszystkim regeneracja wątroby. Bardzo ważny aspekt w moim życiu, dla mojego ciała biologicznego i w ogóle dla mnie, po to, żeby łatwiej mi było przepracować te sprawy, które obciążają moją wątrobę, bo nie zawsze przecież jest to jedzenie. Do rzeczy, z materii będziemy się uzupełniać od tej strony. Ostre i przewlekłe choroby wątroby to są zakresy, na które właśnie, które harmonizuje ten oto produkt Synchrono Vitalis cztery. Ostre przeziębienie, przewlekłe choroby, choroby woreczka żółciowego, profilaktyka przy długim zażywaniu lekarstw, czy też alkoholu, wsparcie wątroby przy grypach, przeziębieniach, wsparcie wątroby przy kuracjach hormonalnych, regeneracja układu trawiennego, ochrona przed pasożytami, stłuszczenie wątroby, przewlekłe zatrucia, miażdżyca, otyłość, łuszczyca, cukrzyca, wzdęcia, niestrawności, nadkwasowość. No mega ważny produkt. trzydzieści pięć złotych minus trzydzieści, dwadzieścia pięć procent rabat. Czujesz to?
Za takie pieniądze to można kupować dobre produkty i wszystko jest czyściutkie, same zioła, słuchajcie, żadnych nie wiadomo jakich, nie wiadomo jakich składów, Paten-, opatentowane składniki w sensie no, gramatury tutaj ilościowej i, i, i tutaj jeżeli chodzi o kompleksy tych właśnie związków, związków naturalnych, ziołowych, no są ważne, czyli oni mają swoje własne receptury, które już od dwudziestu pięciu lat u nich są stosowane i przynoszą podobno bardzo dobre efekty. Mówię podobno, bo dużo na ten temat słyszę, a jeszcze tego nie doświadczyłem osobiście. Kolejny produkt właśnie z badaniami klinicznymi. No i Synchrono Vitalis siedem w tym przypadku, czyli kolejna seria regeneracyjna, w tym przypadku regeneracja stawów, bardzo ważna sprawa, właśnie związana tutaj, przepraszam, nie stawy, a wzrok, tak, ponieważ dużo pracuję przy komputerze, no więc uznałem, że to jest bardzo ważny produkt dla mnie, a wiem, że to jest nie licha sprawa, jeżeli chodzi właśnie o, o promieniowanie elektromagnetyczne z komputera, z komórki, niebieskie światło. Pewnie już coś na ten temat słyszeliście i tutaj głównie regeneracja każdej komórki oka, każdej komórki oka, ochrona przed degeneracją wzroku, od odwarstwianie się siatkówki oka, więc mamy tutaj bardzo ważną sprawę związaną właśnie z efektem się starzenia komórki przeciw efektom starzenia się komórki, wynikającą z niedożywienia, wynikającą z, z złego natlenienia, nawodnienia tej komórki naszego oka. Oczywiście tu mamy związki kolagenowe, szereg rzeczy oczywiście, rzecz jasna, nie chodzi o omawianie tego, ale co ten produkt czyni, co on tam dokładnie czyni, jak działa ten samochód, ja nie wiem. Ale to, co tam jest napisane i to, co widzę w składzie, jest dla mnie przemawiające wystarczająco. I sprawa bardzo ważna, jaskra, zaćma, zaćmienie uczucia zmęczenia oczu podczas długiego wysiłku, czyli właśnie pracy w moim przypadku przy komputerze. Kolejny produkt regeneracyjny. Tak, te trzy produkty to są produkty regeneracyjne, a te tutaj produkty, które Wam pokazywałem wcześniej, o te tutaj, tak, ten Vitalis tutaj, one są produktami kierunkowymi i one mają właśnie działać przede wszystkim na konkretne już narządy, tak, o tutaj o właśnie te produkty liposany to są właśnie takie produkty kierunkowe, a te wcześniej, które pokazywałem wcześniej, to są produkty regeneracyjne. No i zostawiam sobie jeszcze dwa produkty, trzy, trzy produkty. Pójdę trochę w kosmetyki i na koniec zostawię wisienkę, więc tu jest kolejny, to jest właśnie przede wszystkim pasta. Słuchajcie, to kosztuje piętnaście złotych, no dużo nie trzeba opisywać. Pasta kosztuje piętnaście złotych i do tego jest naturalna, bez żadnej ściemy czy syfów. No to jest po prostu przemawiające. Kolejna rzecz, no o tym bardzo dużo firma mówi, taki właśnie Małe cudeńko, które tutaj wesprze się dalej materiałem wspomagającym. Co to jest takiego? Ziołowy balsam do nacierania naszego ciała, bardzo bogaty jodłowy balsam do nacierania, szybko pomaga przy przeziębieniach, hipotermii, balsam do, z żywicą jodłowca, olejkami eterycznymi, ekstraktami z roślin syberyjskich, rozgrzewa skórę, podnosi lokalną odporność, pobudza mechanizmy obronne, przyspiesza regenerację naturalny, dziewięćdziesięciosiedmioprocentowy. Naturalny składnik sprzyja odprężeniu, ułatwia ruchy masażu, wywołując efekt pogłębienia po, rozgrzania skóry. Ekstrakt leczniczy z roślin syberyjskich pomaga szybko radzić sobie z procesami zapalnymi. Kompleks olejków eterycznych sprzyja relaksacji, relaksacji, działania aromaterapeutyczne i silnie antyoksydacyjne. No, rewelacyjne. Bardzo mi się to podoba, co jest tu napisane. I kosztuje to dwadzieścia pięć złotych minus dwadzieścia pięć rabat. Czujesz to? I bez żadnych syfów. Czyste składy, czyste składy. To jest bardzo, <laughs> bardzo fajne. To jest bardzo fajne. No, no, przemawia, no, przemawia to. No i coś, co tutaj bardzo też jest reklamowane, balsam, ich w ogóle jakiś hit. Będziemy to testować. Kupiłem tego z cztery butelki. Była promocja trzy plus jeden gratis. Kupiłem tylko cztery. Kosztuje to, słuchajcie, dwadzieścia, trzydzieści dziewięć złotych w detalu, trzydzieści sześć złotych w detalu, mm, minus dwadzieścia pięć procent rabat. No, rewelacja, słuchajcie, niecałe trzydzieści złotych, taka, taki balsam kosztuje, bardzo wydajny. O, bardzo wydajny balsam, bardzo wydajny balsam. Otwórzmy go, zobaczmy, jak on tutaj w środku. Mm, taki balsamik sobie tutaj, o, fajny jak on na skórę. Zobaczymy. A, taki, o, zobaczcie, mleczko. Mm, no, ekstra. I do czego on służyć nam będzie? No, będzie tak, kaka, katar, zatoki, zapalenie ucha, u, szumy w uszach, spięcia mięśni, ramiona, zakwasy, opuchnięcie nogi, skurcze, zapalenie ucha, szumy w uszach, balsam do ciała, do kąpieli, moczenia nóg, inhalacja, aromaterapii, skóra, żylaki. Wow, w ogóle co tu jest? Zobaczcie, to jest niekończąca się opowieść. Krąż-, y, y, ukąszenia owadów, y, krążenie w kończynach, opuchnięte, zmęczone nogi, prote-, proce-, a to już inny protezy zębowe, ale to ciekawe. Ż-, żylaki, pajączki, celulit, a bo to odnosi się do jamy ustnej też, bo też jest inny produkt, który właśnie jest z tej samej serii. Więc tutaj jest jednolicie wszystko napisane. I wiele, wiele innych zaparcie. No słuchajcie, jest to o szerokim spektrum działania produkt. Więcej w przyszłości, bo dzisiaj jestem po prostu dopiero co po pierwszych zamówieniach, po wstępnych analizach i będziemy to oczywiście testować. trzydzieści złotych, słuchajcie, balsam, nie? Balsam, tego ile jest tutaj? dwieście pięćdziesiąt mililitrów. No i na koniec zostawiłem, słuchajcie, Coś, co jest the best. Coś, co jest również z badaniami klinicznymi. Jest to ich produkt Renaissance Strip Set, trójskładnikowy, trójskładnikowy produkt, który wygląda w ten sposób. Tu mamy trzy formuły, pierwsza, pierwsza, druga oraz trzecia formuła. Oraz trzecia formuła, proszę bardzo, jest tutaj trzecia formuła. Co to jest takiego? Renaissance Strip Set to opatentowany system kompleksowego oczyszczania organizmu na poziomie komórkowym. W odróżnieniu od wszelkich innych dostępnych produktów, preparatów, Renaissance Strip Set składa się z trzech uzupełniających się formuł, które efektywnie wykorzystują mechanizmy oczyszczania wewnątrz organizmu. Pierwsza formuła źródło czystości oczyszcza przestarzałe e, przestrzenie komórkowe z źródło czystości. Druga formuła oczyszcza wnętrze komórki. Trzecia formuła źródło czystości to źródło kompleksowe antyoksydantów, które chronią komórki przed powtórnym zatoksycznieniem, niekorzystnym wpływem wolnych rodników substancji chemicznych. Dzięki zawartości witamin, minerałów, między innymi A, B, E, C, cynku, miedzi, jodu, selenu, chromu, manganu, wielu innych czynników substancji naturalnych wspomaga ochronę komórki przed oksydacjami, uszkodzeniami D N A, białek i lipidów. No mega, mega, mega. Także kochani, powiem wam tak. Wydałem na to wszystko, co tutaj widzicie. Tych produktów jest blisko szesnaście różnych. Wydałem jakiegoś tysiaka. Dostałem zwrotu dwieście pięćdziesiąt złotych. I jeszcze jak to sprzedam teraz, to w sumie wyjdzie mi jakieś dwieście trzysta złotych to wszystko. Ale część zostawię dla siebie, bo część mam do sprzedaży. Czyli to jest bardzo ciekawa propozycja. Z punktu widzenia handlowego, ale z punktu widzenia konsumenckiego, no powiedzcie, dwadzieścia trzy złote minus dwadzieścia trzy procent rabat, czterdzieści złotych minus dwadzieścia pięć procent rabat, czterdzieści złotych minus sześćdziesiąt złotych minus dwadzieścia pięć procent rabat. No, czterdzieści złotych minus dwadzieścia pięć procent rabat. Normalne ceny, normalne ceny, także możesz kupować to handlowo, ale możesz też jako klient i wcale nie musisz robić jakiegoś marketingu, przecież wiadomo, że nie wszyscy chcą to sprzedawać. Ja Ci dziękuję serdecznie za uwagę, podzieliłem się swoim doświadczeniem, które jest na chwilę obecną bardzo interesujące, bo dużo mogę kupić za naprawdę niewielką kwotę, bo wydawałem na suplementy znacznie więcej i dostawałem znacznie mniej, jeżeli chodzi o ilość tych produktów. Tu tych produktów jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Serdecznie dzięki, trzymaj się i dobrego dnia Ci życzę, albo nocy, w zależności od tego, kiedy to słuchasz. Hej, trzymaj się, cześć.